Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie w live Inspiracje Edukacja w odcinku 101. Zaczynamy dzisiaj nową serię zdobywania wiedzy, nową serię inspiracji. Tak jak do tej pory mówiliśmy sobie bardziej pod kątem treningowym odnośnie prawidłowego treningu, prawidłowych ćwiczeń, tak teraz porozmawiamy sobie o kwestii rehabilitacji, o kwestii problemów zdrowotnych. A dzisiaj w ramach tego pierwszego live'a po osiągnięciu setki, pierwszego, może właściwie drugiego live'a trzycyfrowego, powiemy sobie właśnie o zależności pomiędzy człowiekiem a koniem, w jaki sposób się to przedstawia. Tak naprawdę, i w tej kwestii będziemy się inspirować książką Urazy u koni, ich leczenie i rehabilitacja autorstwa Mary Bromiley, albo jakkolwiek to przeczytać, taka to jest książka. Będziemy się nią inspirować i powiemy sobie właśnie o wzajemnej zależności w dniu dzisiejszym i kolejno o różnego rodzaju rehabilitacji i problemach urazów u koni. A więc w pierwszej kolejności wzajemna zależność między człowiekiem a koniem istniała już od czasu jego udomowienia. O tym trzeba wiedzieć i o tym trzeba pamiętać, które zaczęło się około 6000 lat temu, a więc 6000 lat temu jakby koń i człowiek mają wspólną jakąś historię, co przekonywująco wykazano badaniami archeologicznymi, tak? A więc jest to potwierdzone badaniami, więc możemy mówić tutaj o pewności tego, że te 6000 lat już mamy wspólnej historii z koniem. I według słownika określenie udomowienie oznacza przyuczenie do przebywania z człowiekiem i utrzymywanie przez niego. I tak naprawdę definicję to można zastąpić korzystanie na wiele sposobów, tak? W cudzysłowie oczywiście korzystanie na wiele sposobów. I tutaj znowu archeolodzy sugerują, że ta wzajemna zależność była obustronnie korzystna dla koni i była to raczej dwukierunkowa adaptacja, a nie dominacja człowieka. I teraz dlaczego? Możemy się do tego odnieść, możemy podyskutować na ten temat. Daj znać w komentarzu, napisz, jak ty to widzisz, jakby co ty o tym myślisz. Oczywiście też przywitaj się w komentarzu, daj znać, że jesteś, że oglądasz, że jesteś na żywo. Podobnie jeśli oglądasz powtórkę, również przywitaj się, daj znać, że byłeś, że widziałeś tego live'a. No i zastanówmy się właśnie, jak to wygląda. Tutaj we wstępie do książki właśnie na temat urazów i ich leczenia jest tutaj taka adnotacja, że był to rodzaj dostosowawczej ewolucji, bo koń prawdopodobnie uznał kierowanie swoim bytem przez człowieka, co zmniejszało zawsze istniejące ryzyko ataku drapieżników. Natomiast dla człowieka korzystne było posiadanie na pół oswojonego źródła mięsa. Niestety tak to było wtedy postrzegane. I tak naprawdę po oswojeniu i ujeżdżeniu konia również korzystna okazała się jego szybkość.
I inne korzystne cechy konia również były przydatne, takie na przykład jak jakby mniej wymagająca dieta pod względem wartości odżywczych. Mówiliśmy sobie o tym szeroko na webinarze niedzielnym z zakresu żywienia koni właśnie. Właśnie o tym, że koń potrzebuje tak naprawdę paszy słabej jakości, dlatego że jego układ pokarmowy, jego jelito ślepe głównie jest przystosowane do trawienia włókna, więc nie potrzebuje dużych wartości odżywczych, takich bogatych jakby w paszy. Wystarczy mu jakieś tam suche kłosy, suche łodygi, patyki, wszystko to zostaje przez niego strawione, a więc wszystko to, co tak naprawdę rosło na stepach i było słabej jakości. Koń musiał się przystosować do pożywiania się takiej słabej jakości pożywieniem i wyciągania z tego jak najwięcej wartości, żeby przeżyć po prostu. I podczas gdy na przykład przeżuwacze, takie jak bydło czy wielbłądy, owce, kozy, potrzebują wartościowej, takiej wysokocukrowej, wysokobiałkowej paszy, zielonych pastwisk i do tego jeszcze trawiąc muszą odpoczywać, tak, bo przeżuwacze potrzebują położyć się, żeby dokładnie przetrawić całe pożywienie. Tak koń może trawić również w czasie ruchu, tak? To jest kolejna zaleta konia, że nie ma takich przerw, długich przerw w odpoczynku. I to wszystko sprawiło, że koń był korzystnym jakby udomowionym zwierzęciem dla człowieka, natomiast koniowi również było jakby bezpieczniej pod opieką człowieka się znajdować, mniejsze zagrożenie. Tutaj taka teoria jest wysnuta, że mniejsze zagrożenie to było dla jego gatunku ze względu na ograniczenie ataków drapieżników właśnie. No i tak to sobie wszystko oczywiście funkcjonowało do momentu pojawienia się mechanizacji, która zmieniła znaczenie konia dla człowieka, która zmieniła, kiedy koń nie był już dłużej potrzebny jako środek transportu na przykład lub jako partner w pracy, tak, polowych, na przykład w pracach polowych. Koń stał się źródłem przyjemności, tak naprawdę stał się źródłem rekreacji i także rywalizacji, umożliwiając człowiekowi dowiedzenie swojej dzielności poprzez udział w sportach jeździeckich. I tak tutaj zależność jest przytoczona taka, że polo i wyścigi konne pochodzą przykładowo ze stepów Mongolii. Natomiast ujeżdżenie ma swoje źródło w przyuczanych ruchach potrzebnych do zwyciężenia w walce. Tak, konie musiały być nauczone swojego rodzaju, nie wiem, chodów bocznych, zwrotów nagłych, tak, takiej zwinności, gibkości, po to, żeby uniknąć ciosów w czasie walki jako konie te wojenne, czy później konie w rywalizacji takiej turniejowej, gdzieś tam rycerzy czy czegoś takiego.
No i to przełożyło się w tej chwili na zawody ujeżdżeniowe. Wyścigi rydwanów z kolei zastąpione zostały konkursami w powożeniu. Więc wszystko to jakby wywodzi się z tradycji. Skoki przez przeszkody, konkursy wszechstronne konia wierzchowego, rajdy długodystansowe i ta lista dyscyplin wciąż się wydłuża, wciąż wynajdywane są nowe dyscypliny, a ostatnio dołączył do niej również surfing za koniem. Ta książka jest, teraz Wam powiem z którego roku, wydanie przed rokiem 2000, pierwsze wydanie 87 rok, więc teraz można by było tak naprawdę dopisać do tej książki, z kolei samo to wydanie jest z 2009. Więc myślę, że teraz do tej książki można by było dopisać tych dyscyplin jeszcze całą masę, całą listę różnego rodzaju. No i to właśnie przejście z konieczności do przyjemności zaburzyło taką prawdziwą naturę konia, gdyż przyjęto błędne założenie, że ludzki sposób myślenia i pomysły, szczególnie te dotyczące przygotowania do osiągania sukcesów sportowych, odnoszą się także do konia. Takie jakby za bardzo, za duże przełożenie z człowieka na konia, a tak naprawdę człowiek i koń to są zupełnie dwa różne gatunki, mimo że podobne, no bo i koń jest ssakiem i człowiek jest ssakiem, to mimo wszystko różne i przyjęcie tego faktu ma podstawowe znaczenie dla osób pracujących z końmi jako trenerzy czy terapeuci, także mimo wszystko, że jesteśmy podobni, to jesteśmy też różni. Różna jest nasza psychologia, różnie funkcjonują nasze organizmy i ta wiedza jest konieczna do właśnie poprawnej pracy. I przy każdej formie aktywności fizycznej mogą wystąpić urazy, trzeba o tym pamiętać i odpowiednio przygotowywać właśnie ciało konia do wysiłku tak, żeby tym urazom zapobiegać, a jeśli już się pojawią, to należy je leczyć. Nie zawsze w sposób identyczny jak w stosunku sportowców ludzkich, ale mimo to i tak trzeba, jakby jeżeli koń bierze udział w sporcie, to trzeba go potraktować jako sportowca, z tym, że z końskiego punktu widzenia tak naprawdę, tak? Z końskiego punktu widzenia traktujemy go jako sportowca. No właśnie. I teraz jakby ta seria live'ów teraz, które będziemy sobie prowadzić, będziemy sobie rozmawiać o różnego rodzaju urazach, o środkach zaradczych, o też metodach rehabilitacji. Daj znać, czy taka forma jakby treści na tą chwilę Tobie odpowiada. Napisz mi proszę w komentarzu, czy jest to dla Ciebie atrakcyjne. I postaramy się przybliżyć problemy właśnie osobom pracującym z końmi, wyjaśniając w prosty sposób te interakcje i wzajemne zależności układów ciała, budowę też układu mięśniowo-szkieletowego, ogólne skutki urazów, jakie są.
procesy gojenia tkanek po uszkodzeniach u gatunku innego niż człowiek, tak? A więc postaramy się tak ogólnie nakreślić sobie zarys tej podstawowej takiej wiedzy z zakresu właśnie urazów, z zakresu kontuzji, z zakresu rehabilitacji, tak żeby cała ta podstawowa wiedza była zawarta i gotowa do przełożenia właśnie na konie, po to, żeby właśnie zapewnić im odpowiednie warunki pracy, odpowiednie warunki powrotu do zdrowia i też odpowiedniego przygotowania do wysiłku i do sportu. A więc taki jest plan na najbliższe live'y, na najbliższe dni. Będziemy się kolejno zajmować właśnie różnego rodzaju tymi urazami, właśnie kontuzjami i tak dalej. Taki jest plan. Natomiast w najbliższą niedzielę widzimy się na webinarze z podstaw dopasowania sprzętu, na który Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Omówimy sobie zarówno rodzaje siodeł, jak i rodzaje ogłowi, wędzideł i tych wodzy pomocniczych czy środków pomocniczych w jeździe konnej. Także zapraszam Ciebie serdecznie. Jest to trzeci webinar z cyklu Podstawowa Wiedza Jeźdźca, z cyklu wakacyjnego webinarów. Także jak najbardziej zachęcam. No i zapraszam oczywiście na jutrzejszego live'a, właśnie pierwszego live'a z tego zakresu urazowo-rehabilitacyjnego. No i tak jak mówiłam, jeżeli jesteś ze mną na żywo, dawaj znać, witaj się w komentarzu, komentuj, tak, pytaj, im więcej pytań, tym lepiej. I pamiętaj też o konkursie, który ogłosiłam na live'ie setnym, także odszukaj tego live'a, ja go przypnę do góry strony tutaj na fanpage'u, żeby był zawsze widoczny. Ogłoszenie wyników tego konkursu odbędzie się w najbliższą niedzielę po właśnie webinarze na temat sprzętu, a więc około godziny 22. Warto, myślę, wziąć udział, czekają fajne nagrody z okazji właśnie tej studniówki naszych live'ów, inspiracja, edukacja. Także skorzystaj, bo długo się taka okazja nie powtórzy, także warto korzystać, póki jest. A więc życzę Tobie miłego dnia, widzimy się jutro i do zobaczenia na kolejnych live'ach Inspiracje, Edukacja. Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądacie, że komentujecie i do zobaczenia. Cześć!